Siemanko, moi drodzy, obecne letnie okienko transferowe zapowiadane było jako jedno z najciekawszych w całej historii. Wszystko z powodu wielkich zmian w Realu oraz Bayernie, a także wielu pogłosek na temat możliwego odejścia Neymara oraz Mbappé z Paryża. Dzisiejszy odcinek podzielimy sobie na dwie części. W pierwszej opowiem wam o dziesięciu najdroższych transferach tego okienka do momentu publikacji filmu, czyli do dwudziestego czerwca, a w tej drugiej, krótszej porozmawiamy sobie o tych wszystkich spekulacjach na temat transferu Pogby oraz Neymara. Czy któryś z nich przebije kwotę, jaką Real zapłacił tego lata za Hazarda? Pamiętajcie o kciukach oraz subach i zapraszam do oglądania. Listę dziesięciu najdroższych jak do tej pory transferów letniego okienka dwa tysiące dziewiętnaście otwiera Mats Hummels, który postanowił powrócić do Borussii po trzech latach spędzonych na Allianz Arenie. Domyślam się, że dla wielu z was było to niemałe zaskoczenie, jednak fakty są takie, że Borussia zapłaciła za trzydziestoletniego stopera trzydzieści milionów euro plus ewentualne bonusy. Co ciekawe, Hummels przechodzi z Bayernu do Dortmundu już po raz drugi, ponieważ w dwa tysiące ósmym roku Borussia kupowała dwudziestoletniego wtedy Matsa za cztery miliony euro. Widać, że w Dortmundzie lubią stawiać na to, co sprawdzone, ponieważ podobne powroty zaliczyli wcześniej Götze, Sahin czy Kagawa. Zostajemy dalej w Bundeslidze, ponieważ na dziewiątym miejscu znalazł się transfer Benjamina Pavarda. trzydzieści pięć milionów euro, jakie Bayern zapłacił za niego Stuttgartowi, było moim zdaniem naprawdę bardzo dobrym posunięciem. Pavard to dwudziestotrzyletni mistrz świata, który cały czas się rozwija i świetnie wpisuje się w ten plan przebudowy i odmłodzenia Bayernu. Ciekawe, czy z powodu tego transferu Kimmich zostanie przesunięty na pozycję defensywnego pomocnika. Ciekawostką może być, że gdyby nie ten transfer, Pavard byłby obecnie zawodnikiem drugiej Bundesligi, ponieważ jego Stuttgart przegrał baraże i został zdegradowany. Na ósmym miejscu znalazł się Meksykanin Raul Jimenez, który został wykupiony z Benfiki przez angielski Wolverhampton. Co ciekawe, zawodnik spędził ostatni sezon właśnie na wypożyczeniu w zespole Wilków i spisywał się na tyle dobrze, że w klubie podjęto decyzję o jego wykupieniu. W minionej kampanii Premier League Jimenez zdobył trzynaście bramek i osiem asyst. Warto przypomnieć, że mimo roli Beniaminka Wolverhampton zajęło siódme miejsce w lidze, zapewniając sobie tym samym awans do Ligi Europy. Teraz przygotujcie się na prawdziwe kombo ze strony Realu. czterdzieści pięć milionów euro, jakie Perez zapłacił za Rodrigo, to jak do tej pory siódmy najdroższy transfer tego okienka. osiemnastoletni Brazylijczyk uważany jest za jeden z największych talentów brazylijskiej piłki w ostatnich latach, a bardzo wiele osób nazywa go nawet nowym Neymarem. Rodrigo wychował się w tym samym klubie co Neymar, czyli w Santosie, gra na tej samej pozycji, a do tego styl gry obu zawodników jest do siebie bardzo zbliżony. Ciekawostką może być, że przed wylotem do Europy pobłogosławił go sam Pele, a wielu Brazylijczyków uważa go za jeszcze większy talent niż Vinicius. Ciekawe, czy zostanie wypożyczony do jakiegoś słabszego klubu, żeby się ogrywać. Naprawdę wątpię, że przebije się do składu Realu już jako osiemnastolatek, musiałby być naprawdę wielkim kocurem.
Nieco więcej, bo czterdzieści osiem milionów euro Real zapłacił za francuskiego obrońcę Ferlanda Mendiego. Ostatnie dwa lata Mendy rozgrywał w barwach Lyonu, a wychował się w tym samym klubie co na przykład Dimitri Payet, Paul Pogba czy Riyad Mahrez. Transfer ten jest dla mnie bardzo ciekawy ze względu na pozycję dwudziestoczterolatka. Mendy to nominalny lewy obrońca, a przecież Real ma już w swoich szeregach dwójkę takich zawodników Marcelo oraz Reguilona. Czyżby ten transfer to znak, że Brazylijczyk rzeczywiście dołączy do Cristiano w Juventusie? Na piątym miejscu transfer, o którym wiemy już w zasadzie od zimy, czyli przenosiny Edera Militao z Porto do Madrytu. Na pewno są tacy, którzy zastanawiają się, po co im środkowy obrońca, skoro Varane z Ramosem zostają w klubie. Musicie jednak zwrócić uwagę na to, że kapitan królewskich ma trzydzieści trzy lata i myślę, że Militao szykowany będzie jako właśnie następca Sergio Ramosa. Poza tym w końcu zobaczymy jakąś konkurencję na pozycji stopera w Realu. W przypadku kontuzji Varana czy Ramosa ze środkowych obrońców zostawał im tylko Nacho oraz Vallejo, którzy raczej nie prezentują już takiego poziomu. Kolejnym młodym talentem, który zasili szeregi królewskich, jest środkowy napastnik Luka Jović. Temat transferu Serba ciągnął się od dobrego miesiąca. Najpierw media łączyły go także z Bayernem, a ostatecznie Real zapłacił za niego Eintrachtowi sześćdziesiąt milionów euro. Niemiecki zespół zrobił na Joviczu naprawdę niezły interes. Kupili go z Benfiki za około pięć milionów euro plus bonusy, zatem w przeciągu zaledwie jednego roku zarobili na nim około pięćdziesiąt milionów euro. Jak myślicie, czy Jović ma szansę wygrać rywalizację z Karimem Benzemą? Francuz króluje w ataku Realu nieprzerwanie od dziesięciu lat i w tym czasie sadzał na ławkę kilku naprawdę świetnych napastników. Czy podobny los czeka także Jovicza? Liczby obu panów z poprzedniego sezonu zapowiadają naprawdę zaciętą rywalizację o miejsce w ataku Realu. O przenosinach Frankiego de Jonga do Barsy wiemy już praktycznie od zimy, jednak tak formalnie dopiero teraz ten transfer stanie się faktem. O podpis młodego Holendra walczyli także mocno szejkowie z Paryża. Frankie wybrał jednak grę u boku Messiego, a siedemdziesiąt pięć milionów euro wystarczyłoby przekonać włodarzy Ajaxu do sprzedania swojej gwiazdy. Mimo młodego wieku de Jong już teraz wymieniany jest w gronie najlepszych środkowych pomocników. Zresztą próbkę jego umiejętności oglądaliśmy w minionej edycji Ligi Mistrzów. Wyobraźcie sobie, że de Jong wykonuje średnio siedemdziesiąt jeden podań na mecz z dziewięćdziesięcioczteroprocentową skutecznością. Przedostatni transfer z naszej listy łączy się trochę z tymi przenosinami Hummelsa do Borussii. osiemdziesiąt milionów euro, jakie Bayern zapłacił za stopera Atletico Lucasa Hernandeza, stawia go w roli najdroższego obrońcy w historii piłki nożnej. Francuz przebił przy okazji rekord transferowy Bayernu oraz rekord całej Bundesligi. O świetnej grze Hernandeza może świadczyć na przykład najmniejsza ilość straconych goli przez Atletico w ostatnich czterech sezonach La Ligi. Sprzedali trzydziestoletniego Hummelsa, a kupili dwudziestotrzyletniego Hernandeza. Świetny obrońca na lata, który z pewnością odmłodzi nieco kadrę Bayernu.
Czas na numero uno, zdecydowanie najważniejszy transfer jak do tej pory, czyli długo wyczekiwane przenosiny Edena Hazarda do Realu. sto milionów euro, jakie Real zapłacił za niego Chelsea, stawia go w roli ósmego najdrożej kupionego piłkarza w historii piłki nożnej i drugiego najdroższego w całej historii Realu. Prezentację Hazarda przyszło oglądać na żywo aż pięćdziesiąt tysięcy kibiców i nie ma co się dziwić, skoro to taki pierwszy galaktyczny transfer od czasów sprowadzenia Jamesa w dwa tysiące czternastym roku. Ciekawostką może być, że Hazard i Real byli sobie pisani. Wyobraźcie sobie, że Zidane chciał go w Realu, zanim Eden trafił w ogóle do Chelsea i był piłkarzem francuskiego Lille. Sam piłkarz także nigdy nie ukrywał, że gra w Realu to jego największe piłkarskie marzenie. Jak myślicie, czy znajdzie się ktoś, kto przebije w tym okienku transfer Belga do Realu? Czy te wszystkie plotki na temat transferu Neymara oraz Pogby potwierdzą się tak samo jak w przypadku Hazarda? Obaj panowie wyrazili ostatnio chęć opuszczenia swoich klubów. Ten pierwszy łączony jest z powrotem do Barcelony, zaś ten drugi z kolejnym galaktycznym transferem Realu. Powrót Neymara do Barsy jest coraz bardziej możliwy, ponieważ nowy dyrektor sportowy wyżej ceni sobie Mbappe, a według mediów Brazylijczyk zadeklarował już szejkom, że nie chce dłużej grać w ich klubie. Dodatkowo prezydent Barcelony Bartomeu twierdzi, że wcale nie są dogadani z Griezmannem, co może świadczyć, że Francuz dołączy właśnie do Paris Saint-Germain. Do transakcji między Barsą a Paris Saint-Germain włączony może zostać także Dembele, który podobno zapatruje się bardzo pozytywnie na możliwość współpracy ze swoim kolegą. Reasumując to wszystko, powrót Neymara do Barsy staje się coraz bardziej realny, a niewykluczone, że w Paryżu zobaczymy trio Griezmann, Mbappe, Dembele. Jeżeli ktoś ma pobić tę kwotę, którą Real zapłacił za Hazarda, to myślę, że będzie to właśnie ktoś z trójki Neymar, Griezmann, Pogba. Wiemy o tym, że Zidane bardzo chciałby widzieć swojego rodaka w Madrycie, a pomocnik Manchesteru powiedział ostatnio takie słowa. Po tym sezonie, moim najlepszym sezonie tutaj i tym wszystkim, co się wydarzyło, uważam, że dla mnie może być to dobry moment, by poszukać sobie wyzwania gdzie indziej. Według angielskich mediów Real złożył już nawet pierwszą ofertę w wysokości dziewięćdziesięciu milionów euro. Manchester jednak odrzucił ją bez jakiejkolwiek chwili zawahania. Jak myślicie, kto zostanie najdroższym piłkarzem letniego okienka dwa tysiące dziewiętnaście? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie o subskrypcji kanału Fortuny, ponieważ na zakończenie okienka zrobimy sobie jeszcze jedno transferowe podsumowanie. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku.